Here we go again on a road till we stop, and then we'll shop. So one, two, three now, baby. Here we go. Here we go. Here we go. On a mission undercover and we're in control. Here we go. Here we go. We're totally spies, so get on with the show. Here we go. Here we go. Here we go.
Dzielnica Beverly Hills, godzina dziewiąta piętnaście.
Dzień dobry, czy mam przyjemność z panią domu?
O tak. Czym mogę służyć?
Dziś jest pani szczęśliwy dzień. Pozwoli pani, że przedstawię nowy zestaw miejskich kosmetyków Sally Kay.
Wojowniczki. Liceum w Beverly Hills.
Kiedy dostanę tajną odznakę K W M? Zaraz po inicjacji. Pamiętaj o żelaznej zasadzie K W M. Żadnych dziewcząt. Jeśli wspomnisz komuś o naszym klubie, zostaniesz natychmiast wykluczony.
Żadnych dziewcząt, tak? Bardzo ciekawe. Cześć, chłopcy! O czym rozmawiacie?
E, e, a, o niczym. Zastanawialiśmy się, ile ważyłby człowiek na Merkurym.
Z odznaką K W M czy bez niej? Hmm. Ciekawe, co myślą w szkole o waszym tajnym klubie. Pójdę popytać.
A, czekaj, e, Nigel, pilnuj. To nie dla ciebie. To nudny klub, w którym chłopaki mają swoje nudne sprawy. I dlatego nie przyjmujemy dziewczyn.
Nie jestem jakąś tam dziewczyną. Jeśli chcecie być choć trochę wiarygodni, to musicie przyjąć kogoś takiego jak ja. I nie przyjmuję żadnej odmowy.
Dobra. Zapytam K P i dam ci znać.
Proszę bardzo, tylko się pośpiesz. Wtedy powiedziałam, że muszą mnie przyjąć, a on na to, że porozmawia z K P, cokolwiek to znaczy.
Tajne stowarzyszenie? Jakież to tajemnicze i podniecające.
Tak. Co oni właściwie tam robią, jak myślisz?
A cóż oni mogą robić? Zresztą kogo to obchodzi? Rzecz w tym, że nikt w szkole nie będzie mnie ignorował.
Pewnie zamknęli w szafce kogoś z najmłodszej klasy.
Mnie wepchnęli za automat z wodą.
A?
Przepraszam, dziewczęta, ale nasze tunele są czasem zakorkowane.
Więc postaraj się jej odkorkować, zanim nas znów ściągniesz.
Pozwólcie, że wam przedstawię Dinę, moją nową asystentkę.
Cześć!
Cieszę się, że mogłam was w końcu poznać. Jestem pod wrażeniem waszych sukcesów.
Dziękujemy i witamy w agencji.
Poinformowano nas, że na całym świecie zachodzi dość niepokojące zjawisko. W ostatnim czasie dotarło również do Stanów Zjednoczonych.
Można się z tego połączyć z telezakupami?
<clears throat> Spokojne zazwyczaj kobiety zaczynają zachowywać się agresywnie, napadając na przyjaciół, współpracowników i obcych. Każdy punkt oznacza taki przypadek.
Dużo tych światełek.
No właśnie. Jak dotąd nie znamy źródła tej anomalii. Właśnie dlatego was wezwałem. Dziękuję, Dinah. Nie wiem, jakbym sobie bez ciebie poradził. A teraz wasze zabawki. Oczywiście pasy bungee, bojowa suszarka do włosów Tornado trzy tysiące, mini aparat fotograficzny, spinka do włosów z liną i niezawodne odrzutowe plecaki.
Patrzcie, jakie to śliczne!
Ach, podałabyś mi herbatę i może te pyszne domowe ciasteczka, które przyniosłaś?
Polecam żeńszeniową. Będziesz miał więcej energii.
Godzina trzynasta trzydzieści trzy, Sacramento w Kalifornii.
Halo? Panno Jones?
Recepcjonistka powiedziała, że jest w biurze.
Póki co poszukamy wskazówek. Uważaj na drzwi.
A?
Panna Jones?
Czy ta okropna kobieta przysłała was, żeby mnie dobić?
Nie, jesteśmy z tajnej agencji i zajmujemy się pani sprawą.
Kto panią tak urządził?
Panno Jones, domyśla się pani, co mogło sprowokować napastniczkę?
Może rozdrażnił ją pomarańczowy strój, tak jak byka, który szaleje na widok czerwieni.
Zawsze wydawało mi się, że noszę stonowane kolory. Może zdenerwowało ją to, że sprzedaję kosmetyki? Nagle jej oczy zaczęły świecić na czerwono i chwyciła mnie w kleszcze.
Według zeznań panny Jones ta kobieta wykorzystała cały arsenał chwytów zapaśniczych.
Chyba nie doszła jeszcze do siebie. Dziewczęta, słyszałyście, jak bredziła coś o tych czerwonych oczach? A, mam wiadomość. To zaproszenie na kobiece zapasy dziś wieczorem w Beverly Hills.
Kto by chciał oglądać przepocone, umięśnione ciała?
Ja, gdyby to byli przystojni chłopcy.
Poddaję się. Następny przystanek McAllen w Teksasie. Mężczyźni grający w kręgle zostali tam zaatakowani przez tłum rozwścieczonych kobiet.
Klub kręglarski w Teksasie.
Wszystkie były wielkie, silne i bardzo agresywne. Zjawiły się nie wiadomo skąd i zaczęły nas bić.
To nie wy je sprowokowaliście?
Haha, byliśmy zajęci swoimi sprawami. Najdziwniejsze, że była wśród nich właścicielka kręgielni pani Dinsmore. Nigdy wcześniej się tak nie zachowywała.
Na widok takiej koszuli można dostać ataku szału.
Może znajdziemy coś w biurze pani Dinsmore.
Dobra, sprawdźmy, co zarejestrowały kamery.
Patrzcie, one stosują chwyty zapaśnicze, tak jak opowiadała panna Jones.
Zaczynam mieć dość tych zapaśniczych wybryków. Tylko co one mają ze sobą wspólnego?
Hej, spójrzcie na ten wygaszacz. A co to jest?
Hej, pani Dinsmore dostała takie samo zaproszenie, jak ja dzisiaj rano.
Może dzięki temu znajdziemy związek między tymi przypadkami.
Beverly Hills, godzina dziewiętnasta pięć.
Ha, trzeba mieć zaproszenie. Będziecie musiały znaleźć jakiś inny sposób.
Nie ma problemu, chodź Alex. Zaproszenie. Witaj na zawodach.
Często organizują takie imprezy?
Jestem tu pierwszy raz, dostałam zaproszenie dziś rano.
Tak jak ja.
Przygotować się do walki!
Spójrzmy, czy te Amazonki zostawiły tu coś ciekawego.
Tylko cicho, nie chcę, żeby któraś z nich złapała mnie w swoje łapska.
To już ostatni nabór. Nasza Liga Sióstr wkrótce zwycięży.
Widziałaś, jakie one są wielkie?
Zdążyłam to poczuć.
Sprawdźmy ten kanał wentylacyjny nad drzwiami.
To tu. Więcej drobiazgów niż w biurku Jerry'ego.
Cześć, Clover, tu Mandy.
Mandy? Słuchaj, to nieprawda, że odbiłam ci chłopaka, a poza tym nie mam czasu.
Nie o to chodzi. Dowiedziałam się, że chcesz wstąpić do tajnego stowarzyszenia naszych chłopców.
Zaraz, skąd ty o tym wiesz?
Co za pytanie. Jestem najlepiej poinformowaną osobą w całym Beverly Hills.
Co ty masz z tym wspólnego?
Usiłuję przekonać chłopców, żeby cię przyjęli. My, dziewczyny, powinnyśmy się trzymać razem. Cześć!
Ciekawe, o co naprawdę jej chodzi.
Pora powiększyć moją armię. Dzisiaj Liga Sióstr zdobędzie wielką moc, a już jutro zajmiemy należne nam miejsce, pozbywając się mężczyzn i tych kobiet, które nie są naszymi wybrankami.
A mówią, że zapasy nie popularyzują przemocy. To jakiś obłęd. Musimy znaleźć Sam.
W tym tłumie? Jak?
Odpalamy plecaki. Jest tam!
Tak się cieszę, że cię znalazłyśmy.
Halo? Halo? I to ma być przyjaciółka? Jesteście wrogami Ligi Sióstr.
Och, Sam, dlaczego się tak zachowujesz?
Płomień naszej sprawy płonie silnym ogniem w tej małej. Przyprowadźcie ją.
Mogli nam dać kostiumy odporne na odpadki?
Gdzie one wszystkie są?
Dzwonię do Jerry'ego.
Witajcie, dziewczęta, jak wam idzie?
Wszystko się sypie. Sam zamieniła się w furiatkę i rzuciła się na nas.
O, to bardzo niedobrze.
Jerry, wiesz coś na temat tak zwanej Ligi Sióstr?
Proponuję sprawdzić w międzynarodowej bazie danych. Zaraz się tym zajmę.
Dziękuję, Dinah. Wygląda na to, że Liga Sióstr to starożytne stowarzyszenie kobiet wojowniczek. Ich celem było zawładnięcie światem poprzez eliminację wszystkich mężczyzn i słabych kobiet.
Dziękujemy. Prześlemy ci cyfrowe zdjęcia, które właśnie zrobiłyśmy.
Doskonale, na razie.
Według mnie ta cała Liga Sióstr to jakieś idiotyczne zabobony.
Czy ja wiem, Sam zachowywała się bardzo dziwnie. Zobaczmy, co mamy. To ta dziwna księga. Co to może być?
Wygląda na jakąś listę. Hej, tu jest nazwisko Sam i jej mamy i jej babci też.
Patrz, Mary Dinsmore i jej matka. Jakby drzewo genealogiczne.
A wszystkie imiona prowadzą do Ariel. To musi być żeńska linia Ligi Sióstr. W ten sposób Ariel dobiera swoje wojowniczki.
Potem zaprasza je na zawody zapaśnicze i tam je hipnotyzuje.
Tylko dokąd je zabiera?
Może dowiemy się czegoś z odcisku jej buta. W stu procentach pył wulkaniczny występujący wyłącznie na górze Świętej Heleny.
Założę się, że ją tam znajdziemy i Sam też.
Dziewczęta, udało mi się złamać szyfr kamiennego kalendarza z pomocą Dajny. Kamień Ligi Sióstr musi zostać użyty w czasie pierwszej jesiennej pełni. W tym roku będzie to drugiego listopada.
Czyli dzisiaj o północy.
Mamy dwie godziny, żeby powstrzymać Ariel i uratować Sam.
W takim razie spieszcie się.
Góra Świętej Heleny, godzina dwudziesta trzecia czterdzieści dwa.
Dobra, działajmy szybko, żeby wykorzystać element zaskoczenia.
Co my tu mamy? Dwie żałosne panienki, które chcą mi pokrzyżować plany?
Sama jesteś żałosna, jeśli myślisz, że twoje zapaśniczki zapanują nad światem.
Na arenę z nimi!
Nie podoba mi się to.
Zbyt długo czekałam, żeby zrezygnować przez te dwie nadgorliwe nastolatki.
Sam!
Gincie niewierne!
Podobno najbardziej ranimy tych, których kochamy. Wasza przyjaciółka zaraz to udowodni.
Jedenasta pięćdziesiąt. Zostało tylko dziesięć minut.
Sam, przestań! To my, Alex i Clover.
Przypomnij sobie, jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami.
Wrogowie Ligi nie są moimi przyjaciółmi.
Wiesz co, Sam? To świecenie czerwonymi oczami zaczyna się robić nudne.
Za kilka minut idealny układ planet obudzi nasze siostry na całym świecie. A wtedy powstaniemy i sięgniemy po to, co nam się należy. Niech żyje Liga Sióstr!
Niech żyje Liga Sióstr! Niech żyje Liga Sióstr!
Poddajcie się, to obejdę się z wami łagodnie.
To może od razu się poddam, napijemy się herbaty i pomyślimy, co dalej.
Nie bierz sobie tego do serca, ale jakoś mi się to nie uśmiecha.
Co się stało? Skąd się tu wzięłam? I dlaczego siedzę w błocie?
Nie pamiętasz?
A co mam pamiętać?
Ariel zahipnotyzowała cię w czasie zawodów zapaśniczych. Jesteś jedną z wybranych.
Dlaczego miałabym mnie wybierać?
Spytaj o to swoją pra, pra, prababkę. To ona była wybranką.
Co za idiotyczne przesądy! Musi być jakieś wyjaśnienie.
Też tak sądziłam, ale jeszcze przed chwilą twoje oczy płonęły i chciałaś nas zabić. Widocznie błoto powstrzymało moc kamienia Ariel.
Zostały jeszcze trzy minuty. Półtorej minuty.
O! Zniszczyć je!
Znowu te zapasy!
Zaczyna się! Niech żyje Liga Sióstr!
Twój czas się skończył, siostro.
Mój czas dopiero nastanie!
Muszę to pokonać.
Wróć do mnie, twoim przeznaczeniem jest być wojowniczką.
Pył wulkaniczny.
A może tak?
Twoja praca tutaj to nie był najlepszy pomysł.
Wrócę, a wtedy Liga Sióstr zdobędzie władzę.
Wygląda na to, że zniknęła. Co się z nią stało?
Wszystko jedno. Najważniejsze, że jej nie ma.
Coś mi się zdaje, że to nie było jej ostatnie słowo.
Dokąd idziemy?
Prędzej. Mam niespodziankę dla ciebie.
Co się tu dzieje?
Proszę o ciszę. Czy przyrzekasz nigdy nie zdradzić tajemnic naszego klubu, przestrzegać kodeksu honorowego K W M, a nade wszystko kochać i wspierać K P?
Myślę, że tak.
A zatem mocą nadanych uprawnień oświadczam, że zostajesz zaprzysiężonym członkiem K W M.
No i bardzo dobrze. A teraz niech mi ktoś powie, o co chodzi z tym K P.
To królowa pszczół, królowa całego K W M.
A co oznacza K W M?
Klub Wielbicieli Mandy. Dzielimy się zaszczytami i honorami, które spływają na najpiękniejszą dziewczynę w szkole.
To Mandy jest królową?
Oczywiście, że tak.
Mandy, Mandy.
Wracając do twojej inicjacji, wymasujesz mi stopy. Nic mnie tak nie rozluźnia.
Wypuśćcie mnie!
Ale członkiem klubu zostaje się na całe życie.
Pośpiesz się, Clover. Królowa nie lubi czekać.
Wersja polska na zlecenie Fox Kids i Z-Tekst Katowice. Tekst polski Wojciech Byczewski. Redakcja Wojciech Zamorski. Udźwiękowienie Suprafilm. W polskiej wersji wystąpili Krystyna Wiśniewska, Anita Sajnóg, Anna Rusek, Wisława Świątek, Mirosław Neinert, Wiesław Sławik, Grzegorz Przybył, Dariusz Stach i Ireneusz Załóg.